W końcu znalazłem sposób na najsmaczniejszy deser. Pokrusz ciastka w kielichu blendera. Zmiel ciastka. Pokrój masło na kawałki. Roztop przez minutę w rondlu na małym ogniu. Wymieszaj z ciastkami. Umieść ciastka w formie. Wyrównaj szklanką. Włóż do lodówki na 30 minut. Wsyp do rondla proszek budyniowy o smaku waniliowym. Dodaj cukier. Wlej mleko. Gotuj krem przez 10 minut, ciągle mieszając. Wlej do dwóch misek. Połam ciemną czekoladę na kawałki. Wymieszaj z kremem z jednej miski. Wyłóż formę do połowy folią spożywczą. Wlej krem z czekoladą do formy ustawionej pionowo. Schłodź przez 2 godziny. Wlej biały krem do formy. Schłodź kolejne 2 godziny. Włóż kostki lodu do szklanki. Pokrój limonkę w plastry. Dodaj do szklanki. Umyj truskawki w wodzie. Pokrój truskawki w plasterki. Dodaj do szklanki. Pokrój kilka truskawek na małe kawałki. Umieść w rondlu na ogniu. Dodaj cukier. Wlej wodę. Gotuj przez 10 minut. Przecedź sok do dzbanka. Wlej do szklanki. Dodaj wodę gazowaną. Przetnij folię spożywczą. Wyjmij ciasto z formy. Usuń folię spożywczą z kremu. Umieść krem na ciastkach. Z delikatnym smakiem. To orzeźwiające ciasto nie może zabraknąć na świątecznych stołach. Łatwe do przygotowania, harmonijnie łączy dwa rodzaje delikatnego kremu, którego nie można się nasycić. Rozpływa się w ustach.